Dzisiaj wredni villagerzy podzielili naszą wioskę na pół.
Dzisiaj w nocy okradliśmy cię ze wszystkiego. To, co było twoje, teraz jest nasze, haha. I już nigdy ich nie odzyskasz, bo dostajesz zakaz wchodzenia tutaj.
Co? Nawet ukradli mojego kotka? Ci głupi villagerzy myślą, że są cwani, ale ja pokażę wam najlepsze sposoby na odzyskanie moich rzeczy, ale muszę to zrobić na tyle mądrze, aby mnie nie zauważyli. Także moim pierwszym sposobem będzie Ender Perła. Podejdziemy sobie tutaj do tych zombiaków i dobra, polecimy sobie tutaj perłą, z właśnie tą całą zbroję sobie zbierzemy.
Co ty tutaj robisz? Wynoś się stąd!
Oni zauważyli mnie, dobra, szybko muszę perełką właśnie uciec na drugą stronę. No i zbroja to jest pierwszy item, który udało mi się odzyskać. Ale to oczywiście nie wszystko, bo będę musiał jeszcze odzyskać na przykład mojego kotka, czy nawet mój samolot. Ale poczekajcie, widzowie, bo dzwoni do mnie teraz mój przyjaciel Max.
Halo Adam, przygotowałem dla ciebie potkę niewidzialności.
Jaka potka niewidzialności? Gdzie ona się znajduje?
Za domem w akwarium w skrzynce, idź tam koniecznie.
Poczekajcie, widzowie, faktycznie jest tu jakaś potka niewidzialności. Dobra, w takim razie ją sobie teraz użyję. Okej, więc w takim razie przechodzę sobie właśnie tutaj i zbierzemy sobie tą siekierkę.
Co jest? Ta siekiera lewituje, brać go!
O tak, udało nam się odzyskać siekierę.
Myślisz, że jesteś taki cwany? Zabieram te wszystkie rzeczy i schowam je tak, że nigdy ich nie znajdziesz. Żeby tego było mało, to teraz porwę twoją dziewczynę. Ha, ha! Biorę ją na mój łeb i teraz posiedzisz sobie trochę w więzieniu. Najbliższe dni spędzisz tutaj, a ja zamknę to szczelnie, abyś nie mogła wyjść.
Ratunku, Adam, pomocy! Te wredne małpiszony zamknęły mnie w więzieniu. Jeśli nie uratujesz mnie w przeciągu trzydziestu minut, to z tobą zrywam.
No nie, ci głupi villagerzy porwali nawet moją dziewczynę. Ale na całe szczęście robi się noc. A teraz musimy odzyskać drilla. No i mam już pomysł, jak to zrobimy. Dobra, więc tutaj trzy już za nami właśnie idą. No i tutaj kolejne dwa znalazłem sobie w tej wodzie. A tutaj, jak widzicie, to udało mi się znaleźć po prostu całą hordę, więc mamy już ich aż piętnaście. No i teraz przeprowadziłem tymi zombiakami atak na tą wioskę. Wszystkie te wieśniaki pochowały się w swoich domkach, więc jest to idealny czas na poszukanie drilla. O nie, nie ma tutaj go. Dobra, teraz tutaj sobie sprawdzimy. Kurczę, też go nie ma. Poczekajcie, bo tutaj widzę, że w tych zbożach jest jakaś skrzynka. Jest, mamy naszego drilla.
Ten głupi Adam nie daje za wygraną i nasłał na nas armię zombiaków.
W naszej skrzyni nie ma drilla. Ten gnój musiał go nam ukraść. Ten szczur Adam trzyma go już w ręku.
Teraz będziemy musieli odzyskać złote jabłko. Na szczęście wiem, że ono właśnie w tym domku się znajduje. No więc ja użyję mojego specjalnego drilla i zaczniemy się kopać gdzieś mniej więcej tutaj. Jak będziemy się kopać pod ziemią, to ci głupi villagerzy mnie na pewno nie zauważą. Dobra, myślę, że tutaj będzie idealnie się wykopać. I zobaczcie, mamy tutaj już drewno. Dobra, jest złote jabłko, więc szybciutko sobie go zabieramy i spadamy na dół. No i dobra, udało mi się odzyskać moje koks jabłko.
Wiedziałem, że jest coś nie tak. On właśnie wykopuje się spod ziemi i trzyma w łapie koks jabłko.
Ale teraz najbardziej bym chciał odbić mój motor.
Panowie, szybko! Zabudujcie to wszystko z bedrocka, aby więcej nie mógł się przekopać dołem.
Zobaczcie, Widzowie, naprawdę ci wredni villagerzy postawili wszędzie bedrocka. Więc widzowie, to teraz musimy zdobyć mój motor. Mam tu taki bardzo fajny item, który, zobaczcie, może mnie zmniejszyć do takich rozmiarów, że przez trawę mnie nie widać. Wiem, gdzie znajduje się ten motor, dosłownie jest w tamtym domku. Tylko jak ja mam się tutaj dostać? Przecież nie przeskoczę tego. Ale na szczęście mam tu taki fajny kilofik i możemy sobie wykopać właśnie te bloczki i postawić je tutaj. Dobra, zrobimy sobie szybciutko takie schodki. Wejdziemy tutaj sobie na samą górę. Tutaj tak samo się podbudujemy. Patrzcie, jaki ten motor jest gigantyczny przy nas.
Ej, coś mi tu nie gra. Dlaczego te drzwi są otwarte? Co tu się dzieje? Wydaje mi się, że gdzieś tu ten gnojek jest. Muszę sprawdzić jeszcze inne miejsca.
Uf, kurczę, ale było blisko, ten villager prawie mnie zauważył. Myślę, że teraz możemy już się zmienić w normalny rozmiar i zobaczcie, wykopiemy tym drillem tutaj ścianę. Dobra, szybciutko stąd wyjeżdżamy.
Wracaj tutaj, Adam! Zapłacisz mi za tę kradzież!
O nie, strzela do nas, kurczę, szybko muszę się schować. A więc odstawiamy nasz motorek tutaj do garażu. Kolejne zadanie, widzowie, wykonane. Teraz musimy odzyskać moją rybkę.
O nie, nie ze mną takie numery. Szybko rozlewać wszędzie lawę. Już!
O nie, villagerzy zablokowali mi już naprawdę dużo sposobów. Ale nie przewidzieli jednego, że dosłownie mogę się zamienić w nich samych.
Hej, co ty tam robisz? Wracaj do nas, potrzebujemy pomocy.
O nie, widzowie, muszę zmienić głos, ponieważ zaraz mnie rozpoznają.
Już wróciłem do wioski, panowie villagerzy, ale jestem bardzo spragniony, potrzebuję jakiejś wody.
Nie mamy teraz czasu na picie. Wracaj do obrony czerwonej linii.
Naprawdę bardzo chce mi się pić, proszę, tylko na chwilę.
Dobra, byle szybko. Zaprowadzę cię do naszego akwarium.
Jest, dobra, ten villager nas zaprowadzi na całe szczęście. Dobra, na szczęście ten villager sobie poszedł. I zobaczcie, tutaj znajduje się moja rybka. Także szybko wezmę ją sobie teraz na głowę. Dobra, siup, mamy właśnie naszą rybkę na głowie. Teraz muszę szybko uciekać na moją połowę.
Co ty wyrabiasz? To ryba Adama, odkładaj ją na miejsce.
No i teraz mogę ją spokojnie odłożyć do mojego akwarium. Siup.
Ty zdrajco, pożałujesz tego, gdy wrócisz do wioski.
No i mamy naszą rybkę i ja również się zmieniłem.
O nie, ten partacz nas oszukał, tym wieśniakiem cały czas był Adam.
Myślisz, że jesteś taki cwany teraz? Postawię wieżyczki, które na pewno cię zabiją.
O nie, o mój Boże, jak one we mnie prują. Nie, tylko nie to.
Teraz już się nigdy w nas nie zamienisz.
O kurczę, ten wredny villager przechytrzył mnie, a teraz muszę odzyskać moje auto. A więc teraz mam super pomysł, po prostu podbudujemy się właśnie na samą górę. Gdy byłem zmieniony w villagera, to jeden z nich właśnie mówił coś, że mój samochód jest w tamtej właśnie jaskini.
Strzelajcie do niego ile sił w waszych łukach, panowie.
Patrzcie, ci villagerzy wchodzą dosłownie na dachy, żeby do mnie strzelać.
Adam będzie chciał zabrać nam auto.
O nie, zrzucił mnie, tylko nie to, muszę warnąć Watera. Dobra, jestem. Jest, jest tutaj mój samochód, bierzemy go i uciekamy. O nie, idą wszyscy do mnie villagerzy, ale dobra, może jakoś szybko ucieknę i...
Nie dajcie mu tego zrobić.
Dobra, szybko tutaj myk właśnie obok tego jeziorka. No i cyk, właśnie wjeżdżamy sobie do garażu tym samochodem i kolejną rzecz mamy zaliczoną. A teraz musimy odzyskać moje T N T.
Na całe szczęście mam tutaj właśnie taki magiczny patyk. Jeżeli podejdę do tych owiec i uderzę obie właśnie tym patykiem, to one dosłownie zaczną między sobą walczyć, widzicie to? No i ten magiczny patyk przetestujemy na villagerach. O, witam tutaj serdecznie panu villagerów.
Czego ty znowu od nas chcesz?
Podejdźcie tutaj bliżej, zobaczcie, pyk i pyk.
O nie! Dlaczego ja go biję? Wcale nie chcę tego robić!
No i dobra, widzowie, zadziałało!
Ten pajac nam ucieka, a ja dalej muszę was bić!
W takim razie szybko biegamy sobie do tej wioski i musimy znaleźć moje T N T. O nie, niestety w tych plonach nic tutaj nie ma. W kościele tak samo nic nie widzę. Dobra, może tutaj w tym domku będzie coś. O, jest nasze T N T! A więc w takim razie szybko stąd uciekamy, bo zaraz mogą... O nie, oni już tutaj są! Boże święty, jacy ci villagerzy są straszni!
Chodź tutaj, mały klaunie! Myślałeś, że wiecznie się będziemy bić!
Dobra, wracamy szybko do siebie i cyk, jestem... Ała, Jezus Maria, jak we mnie strzelił!
Panowie, zakładajcie te zbroje szybko, abyśmy nie mogli się bić.
Na szczęście T N T udało się odzyskać, ale niestety ukradli też moją główkę. Ej, panowie villagerowie, mam dla was zakład!
O nic się nie będziemy z tobą zakładać, głupcze, już tyle razy nas oszukałeś.
Ale naprawdę nie pożałujecie tego. Jeżeli wygracie ze mną w chowanego, to dam wam tysiąc złotych.
No dobra, ale bez żadnych oszustw, masz trzydzieści sekund.
Dobra, dobra, idź już, bo twoi koledzy właśnie poszli. Okej, dobra, widzowie, więc mamy trzydzieści sekund na sprawdzenie, gdzie może być moja główka. Dobra, sprawdzę sobie jeszcze tutaj, gdzie byłem, ale właśnie niestety tutaj nie ma. W tym kowalu chyba niestety też nic nie ma. Ale dobra, zobaczcie, zobaczyłem tutaj właśnie kątem oka, moja główka jest na górze tego kościoła.
trzydzieści sekund już minęło, gdzie jest ten gałgan?
O nie, ja chyba coś słyszałem właśnie tych wieśniaków. Musimy się dostać szybko na górę tego kościoła.
Idziemy do niego, znowu nas ten gnojek oszukał.
O nie, ci głupi villagerzy już do mnie idą, skapnęli się, że coś jest nie tak. Muszę szybko tą główkę właśnie wziąć.
Ej, jest na górze! Nawalać do niego z tych strzał, a masz!
O, o nie, szybko uciekamy. Zobaczcie, oni już tutaj mnie praktycznie mają, ale nie uda im się to. O, ale dostałem z łuku mocno, nie, chowam się w domku.
Stawiajcie tutaj elektryczne płoty, ale szybko. Następnym razem już tu nie przejdzie.
O nie, ci villagersi postawili tutaj elektryczny płot. Ale mam naprawdę dobry pomysł, ponieważ zobaczcie, te durnie nawet nie wiedzą, że mogę sobie wejść po drzewach i dosłownie przejść sobie na ich połowę.
Chwila, czy ja widzę tam coś czerwonego?
O nie, kurczę, tam jest jakiś villager, zauważyłem go, musimy szybko się zmienić w golema.
Ach, to tylko golem!
Witam, jestem golemem.
Ale co ty tu robisz? Wracaj szybko pilnować wioski przed Adamem.
Daj mi pełnić moją pracę.
Dobra, widzowie, zauważyłem, że tutaj jest mój samolot. Muszę się zmienić w siebie i wsiadamy.
Zaraz, dlaczego ten golem kręci się obok samolotu?
Okej, jestem już zmieniony.
To ten łajdak Adam, wiedziałem, że coś jest nie tak.
W takim razie wsiadamy szybko do tego samolotu i startujemy.
On ukradł nasz samolot i nikt tego oprócz mnie nie widzi.
Dobra, wznosimy się w powietrze i uwaga, uwaga, dobra, nie przywaliłem w te drzewa na całe szczęście. Będziemy sobie musieli tutaj wylądować, uwaga, uwaga i pół. Aż sam jestem w szoku, że ta misja się udała.
Teraz już nigdy nie przejdziesz drzewami, bo wybuduję tak Gigantyczny mur z obsydianu. Haha, zobacz, jaki wielki mur wybudowałem.
O nie, co oni tutaj wybudowali? Ale teraz muszę odzyskać mojego Gravity Guna. No nic, nie mam wyboru, muszę oczywiście polecić tym samolotem. Dobra, uwaga, uwaga, będę startował. Wlatujemy sobie znowu na teren ich wioski. Dobra, wylądujemy sobie gdzieś na tych budynkach tak bezpiecznie i pyk.
Ej, widzę tego gnojka, łapać go, ale już!
O nie, gdzie może być ten Gravity Gun? Kurczę, nie mam bladego pojęcia, a może będzie w tej studni? Dobra, czekajcie, o mój Boże, wpływał sobie tutaj, jest, jest Gravity Gun! Zaraz mnie znajdą, szybko do samolotu! Dobra, wznoszę szybko w górę.
Teraz użyć naszej tajnej broni do tego gnojka, a masz!
O nie, co jest to? Dosłownie leci za mną rakieta i jego powaliło tego villagera chyba. Nie, szybko musimy właśnie wylądować. Dobra, tym razem bezpiecznie i ciup właśnie na ziemię.
A masz, głupi samolocie, rozwalam teraz to!
O nie, co jest? Mój samolot jest teraz cały właśnie taki dziwny jakiś, nie mogę już nim latać. No i się jeszcze rozpadł do tego. Ci głupi villagerzy rozwalili mój samolot. Ale nie wiedzą, że ja mam coś takiego jak właśnie taki portal gun. I uwaga, wystarczy, że sobie tutaj strzelimy. Pum! Zobaczcie, jest portal! Ten portal przeteleportuje nas bezpośrednio do mojej dziewczyny, także sobie wchodzę. trzy, dwa, jeden. Pyk, dobra, wyskoczyłem w takim razie. Cześć Maja, przyszedłem cię uratować.
O, ty mój bohaterze, wróciłeś po mnie.
Dobra, dawaj, szybko uciekamy tym portalem, zanim te głąby się skapną, że coś jest nie tak.
Jakim cudem przeteleportowałeś się do tego więzienia? To chyba jakiś zły sen, to nie dzieje się naprawdę.
Okej, szybko uciekamy tym portalem. Dobra i cyk, wyskoczyliśmy z tego portalu.
Tak udało się uciec dzięki temu portalowi.
Ale Maju, teraz będziemy musieli odbić mój epicki miecz właśnie. Może wiesz, gdzie on się znajduje?
Wiem dokładnie, gdzie jest. Twój epicki miecz znajduje się za domkiem koło więzienia, w którym mnie przetrzymywali.
Rozchrzanię tę klatkę, ponieważ jestem pewny, że jest nawiedzona.
Adam, mam super pomysł. Zbudujemy tutaj portal do Netheru i pojawimy się za tamtym domem.
Okej, w takim razie podpalam ten portal i dawaj, wchodzimy. Dobra, także jesteśmy już tutaj w neterze. O, widzę, Maja, że ty też jesteś.
Tak, dawaj, wskakuj do tego portalu. Zaraz odzyskamy twój miecz.
Okej, okej, dobra, w takim razie wchodzimy do tego portalu.
Szybko, Adam, miecz jest na dole. Jest dokładnie w tym miejscu, gdzie był.
Okej, już widzę ten miecz, on jest dosłownie tutaj. Dobra, w takim razie trzeba zebrać ten mieczyk. O nie, ile villagerów!
A co wy tutaj robicie? Zapewne chcieliście ukraść miecz! Trzymajcie rakietę, pajace!
Strzelacie do nas z rakietnic, co srogo tego pożałujecie? Muszę ich wszystkich pozabijać, a ty, Majo, uciekaj!
O nie, on pali moich ziomków!
Dobra, jednak ich jest trochę za dużo. Szybko, szybko do tego portalu! Nie, fast, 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 bo idą mnie, idą do mnie, tylko nie to!
Zabudujmy to z obsydianu, aby nie mogli do nas przejść i uciekamy drugim portalem.
Dobra, szybko wracamy do naszego domu. Więc udało się na szczęście uratować mój miecz. Dzięki ci, Maja, miałeś super pomysł.
Nie ma za co. Zawsze ci pomogę, bo mnie uratowałeś.
Za niecałe trzy minuty ten kot umrze z pragnienia.
Z moją dziewczyną wpadliśmy na pomysł, jak możemy uratować mojego kotka. Ponieważ za minutę się odwodni, więc musimy szybko go uratować. Musimy tam naprawdę szybko dotrzeć, więc Maja, wystrzeli mi Gravity Gunem. Dawaj, wystrzelaj mnie.
Tak, leć, Adam, leć.
Dobra, uwaga, zostałem wystrzelony. O mój Boże, co tu się dzieje?
O Jezu, przeżyłem na całe szczęście.
O tak, kotku, zaraz się odwodnisz, to jest twój koniec, a masz!
O nie, ty głupi villagerze, co ty wyrabiasz? Chodź tutaj na mojego Gravity Guna!
Nie, głupcze, co ty robisz? Zostaw mnie!
Co ja robię? Co ty robisz z moim kotkiem? Teraz pożałujesz. Uwaga, trzy, dwa, jeden i pum!
Nie!
Dobra, uwaga, i walnął o ziemię, o mój Boże. I teraz mogę spokojnie zabrać sobie mojego kotka. Chodź, kotku, wracamy do domu. W czasie, kiedy nie było tych villagersów, wszędzie rozłożyłem sobie T N T. Zrobimy naprawdę gigantyczny wybuch, uwaga. O mój Boże, człowieku, co tu się wydarzyło?
Za to, co zrobiłeś, nigdy ci tego nie wybaczę i planuję zemstę.
Nie obchodzi mnie totalnie, co ty właśnie gadasz, ale ja sobie stąd uciekam właśnie przez tą dziurę.
W czasie, gdy ciebie nie było, to wykopałam przejście w tym głupim obsydianie.
O kurczę, Maja, dziękuję, masz naprawdę bardzo dobre pomysły.